Rzecz o książce. Zaprasza Magdalena Kapuścińska.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, przy mikrofonie Magdalena Kapuścińska. Witam Was, drodzy słuchacze, bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną odsłonę audycji Rzecz o książce. Dzisiaj, po raz kolejny już tej wiosny, będziemy mieli okazję spotkać się z poezją. Tym razem będzie to tomik księdza Jana Twardowskiego, Który stwarzasz jagody. Tak jak mówiłam Wam już w poprzedniej mojej audycji o poezji, wiosna to czas, kiedy towarzyszy mi ona w sposób szczególny. Właśnie dlatego chciałabym podzielić się dzisiaj nią także z Wami. Tym razem wybór padł na wiersze księdza Jana Twardowskiego, poety bardzo ciekawego, specyficznego. Często jego wiersze uznawane są za wręcz infantylne, bardziej za wiersze dla dzieci niż dla dorosłych, ale tak naprawdę zawierają one w sobie niesamowitą głębię. Trzeba tylko przyjrzeć się im dokładniej. Nie od dzisiaj bowiem wiadomo, że rzeczy najważniejsze to tak naprawdę rzeczy najprostsze. Na początek może pozwolę sobie przypomnieć Państwu krótki biogram księdza Jana Twardowskiego. Urodził się on 1 czerwca 1915 roku w Warszawie, zatem niecały rok temu obchodziliśmy 100. rocznicę jego urodzin. Natomiast zmarł 18 stycznia 2006 roku w Warszawie. Ksiądz Jan Twardowski wychowywał się w Warszawie. W roku 1922 rozpoczął naukę w szkole podstawowej, a od 1927 uczęszczał do gimnazjum imienia Tadeusza Czackiego w Warszawie. Był uczniem klasy matematyczno-przyrodniczej. W późniejszych latach współredagował międzyszkolne pismo młodzieży gimnazjalnej Kuźnia Młodych, gdzie piastował funkcję redaktora działu literackiego. To właśnie tam miał miejsce jego debiut poetycki i prozatorski. Zaczął również prowadzić poradnik literacki, drukował recenzje i wywiady oraz nawiązał szereg znajomości z utalentowanymi kolegami, m.in. z Kazimierzem Brandysem, Pawłem Hercem, Janem Kotem czy Tadeuszem Różewiczem. Maturę zdał w 1936 roku. Rok później ukazał się pierwszy tomik jego wierszy, noszący tytuł Powrót Andersena. W tym samym roku rozpoczął studia polonistyczne na Uniwersytecie Warszawskim. W 1939 roku uzyskał absolutorium, jednak pracę magisterską obronił dopiero 8 lat później, w roku 1947.
W czasie II wojny światowej był żołnierzem Armii Krajowej. Uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. W czasie działań wojennych zaginął cały jego wcześniejszy dorobek poetycki. Wskutek przeżyć wojennych, m.in. zniszczenia jego rodzinnego domu w 1943 roku postanowił zostać księdzem. Jeszcze w marcu 1945 roku zaczął naukę w tajnym seminarium duchownym w Warszawie. Święcenia kapłańskie przyjął 4 lipca 1948 roku. Po studiach w seminarium przybył do parafii w Żbikowie koło Pruszkowa, gdzie przez 3 lata był wikarym. Zajmował się nauczaniem religii w szkole specjalnej. Od 1959 roku do emerytury był rektorem kościoła Sióstr Wizytek w Warszawie, gdzie głosił kazania dla dzieci, na podstawie których powstały zbiory, m.in. Zeszyt w kratkę oraz Patyki i patyczki. Do publikowania wierszy powrócił pod koniec 1945 roku. Zmarł wieczorem 18 stycznia 2006 roku w szpitalu przy ulicy Banacha w Warszawie. Pochowany został w krypcie w Panteonie Wielkich Polaków. Ja osobiście bardzo sobie cenię poezję księdza Jana Twardowskiego, między innymi za to, że potrafi w niesamowicie prosty, czasem wydawałoby się nawet zbyt prosty sposób pokazać to, co najważniejsze. Może właśnie fakt, że nie potrzebuje wielu pięknych, kolorowych, okrągłych słówek, sprawia, że jego poezja jest wręcz namacalna. Nie wynosi nas na literackie wyżyny, ale po prostu staje się częścią zwykłego, codziennego życia. Który stwarzasz jagody to tak naprawdę wybór poezji, dokonany przez Andrzeja Kaliszewskiego. Zawiera w sobie wiersze pochodzące z tomów. Wiersze z 1959 roku, Znaki ufności 1970 rok, Poezje wybrane 1979, Niebieskie okulary 1980, Rachunek dla dorosłego 1982 rok oraz z pierwszego wydania Który stwarzasz jagody, rok 1983, a także Na osiołku 1986 oraz z nowych wierszy. Ja pozwolę sobie zacząć od utworu, który jest chyba moim ulubionym wierszem księdza Jana Twardowskiego, a będą to Bliscy i oddaleni.
Bo widzisz, tu są tacy, którzy się kochają i muszą się spotkać, aby się ominąć. Bliscy i oddaleni jakby stali w lustrze, piszą do siebie listy gorące i zimne. Rozchodzą się jak w śmiechu porzucone kwiaty, by nie wiedzieć do końca, czemu tak się stało. Są inni, co się nawet po ciemku odnajdą, lecz przejdą obok siebie, bo nie śmią się spotkać. Tak czyści i spokojni, jakby śnieg się zaczął, byliby doskonali, lecz wad im zabrakło. Bliscy boją się być blisko, żeby nie być dalej. Niektórzy umierają, to znaczy już wiedzą. Miłości się nie szuka, jest albo jej nie ma. Nikt z nas nie jest samotny tylko przez przypadek. Są i tacy, co się na zawsze kochają i dopiero dlatego nie mogą być razem, jak bażanty, co nigdy nie chodzą parami. Można nawet zabłądzić, lecz po drugiej stronie nasze drogi pocięte schodzą się z powrotem. Ksiądz Jan Twardowski dedykował czasem swoje utwory konkretnym osobom. Najbardziej znany jest chyba fragment wiersza, który zadedykował Annie Kamieńskiej. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Z kolei Zofii Małynicz zadedykował wiersz zatytułowany Żal. Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło, że było za późno. Choćby się teraz pobiegło, w przedpokoju szurało, niosło serce osobne, w telefonie szukało, słuchem szerszym od słowa. Choćby się spokorniało, głupią minę stroiło jak lew na muszce. Choćby się chciało ostrzec, że pogoda nie stała, bo tęcza zbyt czerwona, a sól zwilgotniała. Choćby się chciało pomóc, własną gębą podmuchać w rosół zasłony. Wszystko już potem za mało. Choćby się łzy wypłakało, nagie, niepewne. Ksiądz Jan Twardowski lubi w swojej poezji stawiać pytania. Pytania, na które odpowiedzi czasem są tylko pozornie oczywiste. Pytania. Gdzie się prawda zaczyna, a gdzie rozum kończy? Gdzie miłość między nami, a gdzie już cierpienie? Czy łza, czy na nosie ciepło zimnej wody?
Dokąd razem idziemy, by umrzeć osobno? Czy słowo jeszcze słowem, czy nagle milczeniem? Czy ciało wciąż oddala, czy tylko zasłania? W którym miejscu odchodzi Pan Bóg oficjalny i nie patrzy w przepisy, bo już jest prawdziwy? O święty krzyżu pytań, jak niewiele ważysz, gdy małe, głupie szczęście liże nas po twarzy. Jak przystało na księdza, nasz poeta odnosi się także do tematu modlitwy. Modlitwy długie i niewysłuchane, pod krzyżem nocy na nagiej podłodze, w poczekalni szpitala, gdy serce się lęka, że doktor śmierć odczyta na leciutkiej kliszy. Na wszystkich drogach, co się w końcu gubią, po których miłość odchodząc nie wróci, choć pójdzie prosto, nie trafi do ciebie, tylko na księżycu cień ziemi okrągły. Tutaj uczucia precyzyjnie ciemne. Modlitwy długie i niewysłuchane o zdrowie dziecka, o wierność i spokój. Wtedy, gdy lata ciurkiem uciekają, a jednej chwili wymodlić nie sposób. Bóg widzi więcej, chociaż niewidzialny, i wieczór zawsze szybszy niż poranek. Na drodze krzyżowej, stacja 13, nagle zamieszanie. Skąd tu się wzięła znowu Weronika? Niewiasty powróciły i jak przedtem płaczą. Ludzi widać wciąż z bliska, samotność z daleka. I rzewność tak jak w domu, kiedy dobre ręce cyfrują dziecku zabawny serdaczek. Jan się denerwuje, tyle kobiet naraz. Tu Matka Boska mówi, ma być tylko sama. I przystanek bez ławki, deszcz od czwartku chlapie. Nikodem źle wygląda, ochrypł od wyjaśnień, wielu głowę straciło, tylko śmierć zaradna. Przyszłyśmy choć na chwilę po to, by zapytać, czy można serce zdjąć naprawdę z krzyża. Ksiądz Jan Twardowski nie lubił, kiedy nazywano go poetą. Wolał mówić, że jest księdzem, który pisze wiersze. Do swojej twórczości odniósł się m.in. w wierszu Jeśli. Jeśli mi zaczną wypominać, że jestem do niczego, że piszę trzy po trzy, ograniczony jak ryba, co daje się oglądać tylko z profilu, że to, co wymyśliłem, jest dobre, ale 50 lat temu uśmiecham się. Mój Boże, tylko tyle. Ile można o mnie gorszego powiedzieć?
Jeden z wierszy księdza Jana Twardowskiego, które ja osobiście bardzo lubię, to z całą pewnością Do Jezusa z warszawskiej katedry. Jezu z warszawskiej katedry, Jezu czarny i srebrny, cierpiący, rzuć na ręce niemego smutku więcej. Jeszcze jedno cierpienie, jeszcze jedno rozstanie, lampę jasną na stole, jak najmniejsze mieszkanie. Bardziej gorzką niewdzięczność, pożegnania, powroty, okno takie, by księżyc dowiązywał się złoty. Jeśli las, to szumiący, jeśli rzeki, urwiste, a serce na złość ludziom i naiwne, i czyste. W wierszach księdza Jana Twardowskiego widać czasem jego bliskie odniesienie do Matki Bożej. Można je zauważyć m.in. w wierszu Poza kolejką. Ilu umundurowanych świętych, kanonizowanych bez poprawek, moralistów na twardych podeszwach, aniołów kipiących jak mleko. Chyba ciężko będzie czekać po śmierci na swój sąd szczegółowy, ze łzą jak z ostatnim osłem. Ale Ty, Matko Najświętsza, spod ciężkiej betlejemskiej gwiazdy, co otwierasz na nas oczy jak weneckie okna, co nie przemiękłaś w cierpieniu, przyjmiesz poza kolejką wszystkich niepewnych, którym się zdawało, że znak zapytania jest dłuższy od znaku krzyża, tych, którzy niczego nie mają, chociaż niczego nie oddali, wyczekujących w ogonkach, narzekających na lata coraz słabsze, wydeptujących na krzywych obcasach swoje zbawienie, nawet tak zalatanych, że nie mając czasu, modlili się na jednej nodze. Czas naszej audycji nieubłaganie dobiega końca. Czas zatem na ostatnie już wiersze księdza Jana. Na początek, żeby wrócić. Można mieć wszystko, żeby odejść. Czas, młodość, wiarę, własne siły, świętej pamięci dom rodzinny, skrzynkę dla szpaków i sikorek, miłość, wiadomość nieomylną, że nawet Pan Bóg niepotrzebny. Potem już tylko sama ufność. Trzeba nic nie mieć, żeby wrócić.
Skąd przyszło? Zło jest romantyczne, a dobro zwyczajne. Dobro wciąż na ostatku, bo zło jest ciekawe, a przecież białych kwiatów najwięcej na świecie. Dopiero po nich żółte, a potem czerwone. Czemu się rozum karmi tajemnicą, a chwila niepewności wciąż sprzyja nauce? Po tylu rewolucjach biedne ptaki bose i ćma, tak bardzo mała, że żyje za krótko. Czemu deszcz słyszysz z góry, a śnieg trochę z boku? I skąd nagle przyszło to wielkie wzruszenie, jakbym dzwonek z lat szkolnych przyłożył do ucha? Dzieciństwo, co minęło, na zawsze zostało, tylko się z młodości zrobiła starucha. A na koniec jeszcze jeden z moich ulubionych wierszy księdza Jana. Wiersz, który odkryłam dzięki poezji śpiewanej i dzięki genialnemu wykonaniu zespołu Manitou. Zbawiony. Ten, którego kochają, zostanie zbawiony, choć kocha się dlatego, że się nie rozumie. Niekiedy tylko ogarnia zdumienie, jakby się księżyc świntuch rozebrał do naga. Ten, którego kochają, zostanie zbawiony. Ile razy błądziłeś, ale ktoś cię kochał. Czekał w oknie, bo oddech pozostał na szybie. Ile razy grzeszyłeś, łza cię uzdrowiła, a miłość jest już czysta, gdy przy końcu płacze. I jak lew nieśmiało tyłem się odwraca. Jeśli bliskich zabraknie, sam Pan Bóg przygarnie. Powie ci to na starość ślimak zamyślony. Rozpacz, stara kłamczucha, co rozrabia na dnie. Czas już poza czasem, słowo ponad słowem. Gwiazda, co przez okno chce cię stuknąć w głowę. Łotr na trzech gwoździach za nas powieszony. Ten, którego kochają, zostanie zbawiony. I tymi właśnie optymistycznymi słowami zakończmy tę dzisiejszą audycję. Dziękuję Wam bardzo, drodzy słuchacze, i zapraszam na kolejną Rzecz o książce już za tydzień w piątek o godzinie 11:30. Do usłyszenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Rzecz o książce. Zaprasza Magdalena Kapuścińska.